Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jest niedziela, piękna, słoneczna, można powiedzieć ciepło, aż za ciepło. Kolejny tydzień, ani kropelki deszczu nie spadło, więc robi się coraz bardziej sucho. Jak pamiętamy, w ostatnim odcinku udało mi się znaleźć pierwsze grzybki, więc teraz liczę na podtrzymanie passy. Jest troszkę za sucho, robi się, więc może być z tym gorzej, ale dlatego pójdziemy sobie w takie tutaj bardziej liściaste, wilgotne tereny leśne. Mam nadzieję, że jakieś kozaki wpadną, z czego będę bardzo zadowolony. Poszukamy sobie borowików, może innych podgrzybków, zobaczymy, co tam będzie. Tak jak mówię, jest sucho. Tutaj pójdziemy w te bardziej takie liściaste, wilgotne tereny. Tutaj zawsze było dużo kozaków, więc może jakiś uda nam się znaleźć. Tu widzimy jakieś duże ślady jelenia pewnie. No i tak, ruszamy do lasu. Widzimy się za chwileczkę. I jest pierwszy borowik ceglastopory. Jak widzimy, musiałem przejść tamte liściaste troszeczkę tereny, mokrzejsze. Żadnego kozaka nie udało mi się znaleźć, więc poszłem sobie tutaj właśnie borowików ceglastoporych poszukać, bo zawsze tutaj bywały i jest pierwszy. Jak widzimy, piękna sztuka. Tego już będę brał na pewno. Wykręcimy sobie go. Sami spójrzcie, jaka piękna sztuka. Troszeczkę przez ślimaki objedzony, no ale naprawdę dalej jest ładny, twardy, nie jest jakiś miękki. Tu widzę jakieś takie, nie wiem, czy też to widzicie, takie delikatne robaczki. Co to jest? Ciekawe, nie są to kleszcze. No nic, jest pierwszy dzisiejszego dnia borowik ceglastopory i pierwszy, który ląduje, można powiedzieć, w ubijance. W tamtym tygodniu znalazłem też borowiki ceglastopory, ale niestety już były troszkę starsze i ich nie brałem. Ale tego biorę sobie do domu. Do jajeczka w sam raz będzie pasował. Ok, ja chodzę dalej. Szukam dalej grzybków. Kawałeczek dalej jest kolejny, niestety zjedzony przez ślimaki całkowicie prawie. Borowik ceglastopory, więc nie będę go ruszał. Ale naprawdę nie uszłem daleko, jest kolejny, więc mam nadzieję, że za chwileczkę uda się znaleźć kolejnego zdrowego. Liczę na to, że uda mi się znaleźć dzisiaj takiego młodziutkiego, bo jak widzimy, same takie starsze osobniki. Ostatnio też. No a z czegoś te starsze muszą urosnąć, więc malutkie też powinny być. I liczę na to, że uda się jakiś inny gatunek znaleźć, nie tylko te borowiki ceglastopory.
No ale co, ja szukam dalej. Jest i kolejny piękny okaz, wykręcimy sobie go. Naprawdę, z tego co widzę, ściółka jest bardzo sucha, więc grzybki mają jeszcze bardziej utrudnione zadanie. Jest początek czerwca. Tak szczerze wam powiem, że mogłoby troszkę popadać. Ale piękna sztuka. Troszeczkę objedzona. A jakiś pająk mnie zaatakował. Ale jest piękny okaz. I kolejna jest to duży osobnik. Gdzie są te małe, młode grzybki? Parudniowe. Chciałbym też takiego spotkać, ale niestety nie udaje się to. Na razie same pojedyncze sztuki. Szukamy dalej. Można powiedzieć, mówisz i masz. Przed nami piękny, malutki ceglastopory. O, twardo siedzi, powiem wam. Patrzcie, jaka malutka pchełka. Piękna, na pewno ślimaki jeszcze nie wiedziały o jego istnieniu, więc jest calutki, zdrowy. Przy tych bykach to naprawdę wygląda fajnie. A tutaj mamy kolejnego. Kolejny piękny, mały. Tak wam powiem, że naprawdę cieszą oko te malutkie grzybeczki. Są całe zdrowe, więc fajnie lądują w ubijance. Jest ich coraz więcej, więc nic, tylko się cieszyć. Do pełni spełnienia brakuje nam tylko <laughs> prawdziweczka jakiegoś, ale nie liczę dzisiaj na zebranie go. Ale chciałbym chociaż inny jakiś gatunek grzybka zebrać, więc szukamy dalej. Muszę wam powiedzieć, strasznie słychać jakieś owady, pszczoły chyba, tylko że niemożliwe, żeby już spać była. Więc może jakieś inne osówki sobie tutaj latają. Ale naprawdę szum w lesie jest gigantyczny. I co, szukamy dalej. Jak widzimy, wody w potoku praktycznie nie ma, co naprawdę oznacza, że jest sucho. A tutaj za potokiem, tam na skraju, nie wiem czy to widać, jest chyba borowik ceglastopory, więc zaraz sobie po niego zejdziemy ostrożnie. No i tak jest, młodziutki.
Sami spójrzcie, jak żył nad krawędzią. Ile mu niedużo brakowało. Troszeczkę objedzony, ale jest kolejny. Więc ląduje w ubiance. Jak już tutaj przeskoczyłem, poszukamy sobie na tej tutaj, można powiedzieć, skarpie. Może nikt tutaj, znaczy na pewno nie chodzi, bo to już nie chodzi jeszcze o to. Coś mi się wydaje, że grzybiarze jeszcze nie chodzą po lasach. Ale może jakiś tutaj sobie wyrósł. Widzimy się za chwileczkę. I tak, moi mili, zbliżamy się do końca lasu. Jesteśmy w takim, można powiedzieć, kanionie. Sami spójrzcie, jakie skarpy. Piękne miejsce. Jak z jakiegoś filmu albo bajki, naprawdę. Na dole potoczek. Pięknie to wygląda. No i przyszedł czas na podsumowanie grzybków. Jak widzimy, jest więcej niż ostatnio. Mamy trzy takie maluszki. Jestem bardzo zadowolony, że udało mi się je znaleźć. Są wszystkie zdrowe. Mamy tutaj obkrojone. Ten piękny pierwszy też jest zdrowiutki. Zesiwiał jak to ceglastopora, ale jest zdrowy. No i ten też jest piękny, zdrowy. Leży teraz zesiwiał. Tu widzę jakie malutkie kropeczki, jakby był czerw. Ale w domu sobie go obkroję, żeby coś mi zostało z niego i będzie w sam raz do jajek. Wyjdziemy sobie tutaj jeszcze na polankę. Na tej polance też często lubiały rosnąć jakieś kozaczki, ale teraz to słonko, a trzy, ta polanka jest idealnie, jak widzimy, do słonka, więc jest tu jeszcze na pewno bardziej sucho niż w lesie. I co, idziemy sobie w górę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subika i widzimy się za tydzień.